Kupisz w ofercie z abonamentem już za dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Chrupkie?
No jasne, że ekstra chrupkie. Na ostro, na cebulkę, na pizzę, wytrawnie.
Albo po prostu na słodko.
Na chill, na smak.
Naturalnie. Podpłomyki Kupiec.
Tani weekend w Biedronce zbliża się, a promocji co niemiara już czekacie.
W ten piątek i sobotę, na koniec lata, banany na wagę trzy czterdzieści dziewięć za kilogram oraz świeży filet z piersi kurczaka pakowany próżniowo Kraina Mięs Megapaka siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Do tego wszystkie paczkowane kabanosy Tarczyński. Drugi tańszy za złotówkę, a wszystkie kosmetyki Nivea. Drugi tańszy produkt siedemdziesiąt procent taniej. Biedronka.
Somebody once told me you have to go through hell to achieve resurrection.
Chief Bishop told me that you were alive, and she said that you were the Bay Harbor Butcher.
Time to meet the man of the manor.
You really like serial killers.
Invitation delivered.
Let's show and tell, baby!
What do you think?
Złote tygodnie z MyKikiem. Zapewnij sobie szansę na złote rabaty w aplikacji MyKik. Codziennie możesz otrzymać kupon niespodziankę z rabatem w wysokości dziesięć procent na całe zakupy lub dwadzieścia albo nawet trzydzieści procent na jeden dowolny artykuł, jednak tylko w aplikacji MyKik. Kik. Więcej niż się spodziewasz.
Nowy odkurzacz Dyson V szesnaście Piston Animal Submarine ma potężną moc ssania i technologię przeciw plątaniu włosów. Obrotowe stożkowe szczotki skutecznie usuwają długie włosy i sierść. Nowa elektroszczotka automatycznie dostosowuje moc ssania do każdej powierzchni, a nowy pojemnik z funkcją kompresji ugniata kurz. Wbudowane akcesoria łatwo sprzątają każdą powierzchnię, a dodatkowa elektroszczotka myje czystą wodą przez cały czas sprzątania. Najmocniejszy odkurzacz bezprzewodowy Dyson z technologią przeciw plątaniu włosów. Kup na dyson kropka p l.
Dbasz o swoją odporność? Zadbaj też o swój portfel z dos kropka p l. Sprawdź produkty stworzone z myślą o Twoim układzie odpornościowym oraz inne suplementy diety. Teraz wybrane produkty w akcji trzy plus jeden za grosz. dos kropka p l. Dbam o zdrowie i urodę.
Hej, jestem Marysia i moim talenciakiem jest muzyka. O astronomii mogę mówić w nieskończoność. O księżycach, odległościach.
Jesteśmy super drużyną. Naszym talenciakiem jest piłka ręczna!
Szkoły są pełne talentów.
A Lidl wspiera je już od trzech lat.
Do tej pory w akcji wzięło udział ponad dziesięć tysięcy szkół. Przekazaliśmy im sprzęt o wartości pięćdziesięciu milionów złotych.
Kupuj w Lidlu, odbieraj talenciaki i przekazuj je na zakup sprzętu dla szkół. Wspieraj z Lidlem szkoły pełne talentów.
Rewolucyjna kolacja wzbudziła w Magdzie Gessler uzasadnione nadzieje. Oby tylko kuchni udało się im sprostać.
Czy w kulinarnej fabryce smaku produkcja ruszy?